Dzień dobry. Omówię rozwiązanie zadania przeplatanka. W zadaniu przeplatanka dowiadujemy się, że pasmo górskie składa się z n gór ponumerowanych od jeden do n oraz znajduje się tam m szlaków, które łączą niektóre szczyty. Każdy szlak jest albo trudny, albo łatwy. Trudny szlak został oznaczony kolorem czarnym, a na rysunku jest to literka C. Natomiast szlak biały jest szlakiem łatwym i na rysunku został oznaczony jako literka B. Wiemy, że Jasiu znajduje się w schronisku na szczycie o numerze jeden i pytamy się, do których szczytów może dotrzeć Jasiu w taki sposób, aby jego trasa przebiegała kolejno przez szlak łatwy i szlak trudny. Aby rozwiązać to zadanie, skorzystamy z algorytmu D F S. Dla każdego wierzchołka wyznaczymy, czy możemy tam dotrzeć z wierzchołka numer jeden taką trasą, że ostatnia krawędź była biała i taką trasą, że ostatnia krawędź była czarna. No to zaczynamy w wierzchołku numer jeden. No i mówimy, że tutaj na pewno możemy dotrzeć taką trasą, że ostatnia krawędź była biała i czarna. Czyli sobie zapisujemy B i C. To jest takie nasze początkowe założenie. Teraz rozpoczniemy od tej opcji, że kończyliśmy szlakiem białym. Więc następny szlak, jaki może być, to jest szlak czarny. Więc idziemy tutaj i zapisujemy w wierzchołku numer dwa, że doszliśmy tam, korzystając z ostatniego szlaku czarnego. Teraz jesteśmy w wierzchołku numer dwa, skończyliśmy szlakiem czarnym, więc kolejny możliwy to jest szlak biały. No to idziemy do wierzchołka numer trzy. I zapisujemy, że doszliśmy do wierzchołka numer trzy taką ścieżką, że ostatni szlak był koloru białego. Z tego wierzchołka e, możemy iść dalej krawędzią tylko czarną, czyli tutaj, no ale już nie zapisujemy, bo mamy napisane, że doszliśmy już krawędzią e, taką, że ostatnia była czarna. Więc mówimy, że to jest załatwione. Wracamy. Z tego wierzchołka już również dalej nigdzie nie możemy pójść, więc odhaczamy go. No i wracamy. Znowu jesteśmy tutaj w wierzchołku e, o numerze jeden, takim, że ostatnia krawędź była biała. No i możemy pójść jeszcze tą krawędzią czarną, więc zapisujemy sobie, że przeszliśmy krawędzią czarną. No i teraz jesteśmy w wierzchołku numer trzy. Z wierzchołka numer trzy, takiego, że ostatnia krawędź była czarna, możemy przejść tą krawędzią białą do wierzchołka numer dwa. No to przechodzimy i zapisujemy sobie, że do wierzchołka numer dwa przeszliśmy taką ścieżką, że ostatnia krawędź była biała.
No i teraz jesteśmy w wierzchołku numer dwa, takim, że skończyliśmy krawędzią białą, więc możemy pójść jeszcze krawędzią czarną, ale dojdziemy do wierzchołka numer jeden, gdzie ta możliwość jest już zaznaczona. Zatem zaznaczamy, że to jest już zaktualizowany wierzchołek. Wracamy tutaj, również nie można już iść nigdzie dalej. Zaznaczamy, że jest skończony. No i tu zaznaczamy, że B jest skończone. No to teraz rozpatrzymy takie możliwości, że jesteśmy w wierzchołku pierwszym, skończyliśmy krawędzią czarną. A więc gdzie możemy pójść? Następna krawędź może być biała, czyli możemy pójść tutaj i zaznaczamy sobie, że doszliśmy krawędzią białą. Teraz jesteśmy w wierzchołku numer cztery, takim, że ostatnia krawędź była biała. Więc następna krawędź powinna być czarna. Niestety nie ma żadnej krawędzi wychodzącej z wierzchołka numer cztery czarnej, w związku z tym zaznaczamy, że ten wierzchołek już rozpatrzyliśmy. No i wracamy. Z tego już nigdzie nie można dalej pójść krawędzią białą, więc zaznaczamy, że jest odwiedzony. Ok. W tym momencie w każdym wierzchołku e, mamy powiedziane, jaką ścieżką możemy dojść. To znaczy, jeżeli tam jest literka B, to znaczy, że możemy dojść taką ścieżką, że ostatnia krawędź była biała. Natomiast jeżeli jest literka C, to znaczy, że możemy tam dojść e, taką ścieżką, że ostatnia krawędź była czarna. No i to jest na przykład to. I tutaj jest jeszcze napisane, że możemy dojść taką ścieżką, że ostatnia krawędź była biała, czyli na przykład możemy z wierzchołka numer jeden pójść tutaj i tutaj. No i widzimy, że ostatnia krawędź ta była krawędzią białą. A więc dla wszystkich wierzchołków, w których pojawiła się jakaś literka B lub jakaś literka C, wypisujemy tak, dla wszystkich innych wypisujemy nie. Nasz algorytm działa w czasie liniowym od liczby wierzchołków plus liczba krawędzi. Dziękuję za omówienie.